Czy wiesz, co to znaczy chować coś tak głęboko, że nawet twoje własne oddechy zaczynają dźwigać ciężar tego milczenia? On wie. Nauczył się wcześnie tłumić to, co płonęło w jego wnętrzu. Nie dlatego, że chciał, ale dlatego, że za każdym razem, gdy odważył się pokazać płomień, ktoś sprawiał, że czuł, że to źle czuć. Więc po prostu to połknął. Połknął słowa, gesty, krzyki, które nigdy nie wypłynęły na zewnątrz. Wydawało się, że im bardziej się powstrzymywał, tym bardziej świat go oklaskiwał za to, że jest silny, że jest opanowany. Ale prawda jest taka, że nikt nie dostrzegał ceny tego samokontroli. Nikt nie widział, jak węzeł zacieśniał się w jego piersi za każdym razem, gdy dusił swoją prawdę. Im dłużej to trwało, tym bardziej stawał się niewidoczny wewnątrz siebie. Nie był widziany przez to, co czuł, był postrzegany przez to, co ukrywał. A może znasz to uczucie? Być otoczonym ludźmi, ale czuć, że nikt nie zauważył wulkanu, który pulsuje w tobie. Jego ciało zaczęło dawać znaki. Serce biło szybciej bez wyraźnego powodu. Jego umysł biegał, jakby zawsze ktoś stał za nim. A mimo to on się uśmiechał. Wypełniał swoje obowiązki. Utrzymywał obraz. Jakby życie było witryną, w której nie ma miejsca na prawdę duszy. Ile razy już połknąłeś coś, co chciałeś powiedzieć, tylko po to, by nie wywołać konfliktu? Ile razy myślałeś, że milczenie będzie bezpieczniejsze niż narażenie się? Jeśli to już ci się zdarzyło, napisz: potrzebowałem to usłyszeć. Ale ogień nie gaśnie. On się ukrywa, on czeka. I kiedy znajdzie najmniejszą szczelinę, wybucha. I tak było z nim. Po latach ukrywania zdał sobie sprawę, że jego głos już nie chce czekać. Zaczął wychodzić na zewnątrz bez pytania o pozwolenie. Furia, którą myślał, że pogrzebał, wracała jak ogień, który spala wszystko, co nie jest istotne. To tak, jakby każde jego słowo było rozżarzonym żelazem. Nie było już miejsca na półprawdy. Nie było już miejsca na przypodobanie się. Wszystko, co przez lata było stłumione, zaczęło spalać stary scenariusz. Czy potrafisz dostrzec ciężar tego? Lata bólu przekształcone w ostre słowa, niemożliwe do ignorowania. Słowa, które już nie mieściły się w jego ciele. Słowa, które raniły, ale także wyzwalały. Ciekawym jest to, że świat zareagował dziwnie. Ludzie, którzy przyzwyczaili się do jego milczenia, nie wiedzieli, jak poradzić sobie z dźwiękiem prawdy. Nazwali to złością, buntem, brakiem równowagi. Ale w rzeczywistości to tylko nadmiar tłumienia zaczął się rozpadać. Nie chciał już dłużej utrzymywać roli, która go niszczyła. Nie chciał być zimnym murem, który wszyscy chwalili. Chciał być ogniem. A w głębi duszy, wiesz, są chwile, gdy ogień jest jedynym sposobem na oczyszczenie terenu. Może jesteś w tym punkcie również. Może są rzeczy, które połykałeś przez tak długi czas, że już nawet nie dostrzegasz, jak to niszczy twoje wnętrze. Poczucie przychodzi jak szept, ale szybko zamienia się w krzyk. Nie musisz już milczeć, aby się zmieścić.
I za każdym razem, gdy coś mówił, czuł strach. Strach przed utratą ludzi, strach przed brakiem akceptacji, strach przed tym, że przestanie siebie rozpoznawać. Ale był też dziwny spokój, jakby w końcu oddychał prawdziwym powietrzem. To tutaj ujawnienie staje się niewygodne. Kiedy uwalniasz to, co przez lata tłumiłeś, krajobraz się zmienia. Nie wszyscy będą bić brawo, nie wszyscy będą w stanie to znieść. Ale poczujesz coś, czego nigdy wcześniej nie czułeś. Autentyczność. Czy zauważyłeś, jak boli życie, będąc w połowie? On zauważył. I z tego powodu, nawet jeśli następne dni miały być pełne konsekwencji, zdecydował się nie cofnąć. Nie było już miejsca na mężczyznę, który wszystko połykał. Teraz każde słowo było iskierką odrodzenia. A ty, czytając to teraz, być może czujesz dreszcz, jakby to była twoja własna historia opowiedziana innym głosem. Jeśli tak jest, nie ignoruj tego. Może ten sam ogień jest gotowy, by zapłonąć w tobie również. Bo nikt nie został stworzony, by dźwigać ciężar, który nie pasuje. Nikt nie urodził się po to, by tłumić to, co krzyczy dusza. I kiedy nadchodzi ten moment, nie ma znaczenia, jak długo się to kryło, to, co było ukryte, uwalnia się. On jest na to dowodem. A może ty też nim jesteś? Jego ciało zaczęło reagować w inny sposób. Gardło piekło, jakby każde wchłonięte słowo zostawiło niewidzialne blizny. Pierś, wcześniej ściśnięta, teraz się rozszerzała, jakby miała przebić przestrzeń. To było uczucie kogoś, kto nigdy nie pozwolił, by prawda przeszła w całości przez usta. Czy zauważyłeś, jak dziwnie brzmi twoje własny głos? Inny, mocniejszy, niemal nie do poznania? To było to, co on czuł. A wraz z dziwnością przyszła jasność. To zawsze był prawdziwy głos, tylko tłumiony przez warstwy milczenia. Nie pragnął zemsty, nie chciał nic nikomu udowadniać. To, czego pragnął, to po prostu istnieć bez przeprosin. A może to jest najgłębsza forma wolności. Tylko ta wolność przeraża. Przeraża, bo nie zależy od aprobaty. Nie szuka pozwolenia. To skok bez zabezpieczeń. A gdy wykonał ten skok, zorientował się, że nie ma powrotu. Ludzie wokół zaczęli reagować. Niektórzy się oddalili, nie mogąc znieść nowego dźwięku. Inni byli w szoku, jakby widzieli nieznaną wersję jego. Nieliczni, bardzo nieliczni, zrozumieli, że to nie była furia, to było odrodzenie. To tutaj musisz poczuć ciężar tej sceny. Mężczyzna, który milczał przez lata, teraz mówi. A każde jego zdanie to nie tylko zbiór słów, to zwrot wszystkiego, co zostało skradzione. To płomień pochłaniający to, co już nie było potrzebne. Jego milczenie podtrzymywało wiele iluzji. Podtrzymywało kruche relacje. Podtrzymywało role, które nigdy nie były jego. Podtrzymywało fałszywy pokój, który kosztował za wiele. Teraz, z uwolnionym głosem, wszystko to zaczęło się sypać. Czy doświadczyłeś kiedyś podobnej sytuacji, gdy zmiana w tobie zburzyła to, co inni myśleli, że jest stabilne?
Jeśli tak, napisz w komentarzach, już przez to przeszedłem. Ciekawe jest to, że ból związany z utratą wydawał się mniejszy niż ból pozostawania w niewoli. I wtedy zdał sobie sprawę z czegoś istotnego. Życie nie polega na utrzymywaniu niezmienionego scenariusza. Chodzi o to, by pozwolić prawdzie wyrwać to, co już nie pasuje. Jednak jego umysł nie był przyzwyczajony do tej siły. Nadeszły bezsenne noce. Pojawiły się pytania bez odpowiedzi. Przypomnienia z przeszłości naładowane bólem. Było jakby otwierając usta, otworzył również pudełko, w którym przechowywał duchy. A mimo to była odwaga. Bo odwaga to nie brak strachu. To chodzenie, nawet gdy strach krzyczy wewnątrz. I on kroczył. Słowo po słowie, jak ktoś, kto przemierza pustynię, wiedząc, że w pewnym momencie znajdzie wodę. Z każdym wyznaniem czuł, jak część ciężaru się rozpuszcza. Z każdym krzykiem oddech stawał się lżejszy. Z każdą wypowiedzianą prawdą trochę więcej podłoża pojawiało się pod jego stopami. A ty? Czy kiedykolwiek myślałeś, ile razy twój milczenie utrzymywało coś, co powinno się skończyć? Ile razy chroniłeś innych, a sam cierpiałeś w ciszy? Ile razy wierzyłeś, że milczenie to miłość? To tutaj percepcja przychodzi jak ostrze. Milczeć to nie miłować. Milczeć to umierać powoli. A on, zdając sobie z tego sprawę, postanowił już nie umierać w ciszy. Dni stały się intensywne. Wszystko wydawało się nabierać więcej kolorów, więcej ryzyka, więcej życia. Było, jakby w końcu mógł dotknąć świata własną skórą, bez masek, które nosił przez tak długi czas. Serce wciąż drżało, ale teraz drżało naprawdę, a nie ze strachu. I wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Jego słowa zaczęły dotykać innych. Mężczyźni i kobiety, którzy również milczeli przez lata, usłyszeli i rozpoznali się nawzajem. To nie była tylko jego głos, to była głos wszystkich tych, którzy zostali uciszeni. Jego ogień się rozprzestrzeniał, ale nie po to, by zniszczyć. To był ogień, który oświetlał, który pokazywał, gdzie są niewidzialne łańcuchy. Ogień, który mówił, ty również możesz się wyzwolić. I może właśnie to czujesz teraz, to wewnętrzne wezwanie, by przestać nosić to, co nigdy nie było twoje. Ta chęć mówienia, nawet jeśli głos drży. To pragnienie, by nie czekać dłużej na odpowiedni moment, bo ten moment jest teraz. On nie wiedział, czy jest gotowy, ale nauczył się, że przygotowanie nie istnieje, gdy mowa o prawdzie. Albo mówisz, albo gasniesz. A on wybrał mówienie. Ten wybór spalił wszystko. Spalił kruche więzi, spalił fałszywe oczekiwania. Spalił nawet obraz, który sam o sobie stworzył, ale wśród popiołów było coś nietkniętego. Esencja. A kiedy zobaczył tę esencję, bez ozdobników, bez masek, zdał sobie sprawę z czegoś, co wszystko zmieniło. Nie był tym, kim myśleli inni. Nie był tym, co tłumił.
Był tym, co tliło się od początku, czekając na moment, by się ujawnić. Czy zauważyłeś to w sobie? Tę iskrę, która nigdy nie gaśnie, nawet gdy próbujesz ją stłumić, to jesteś ty. I zawsze znajdzie sposób, by wydostać się na powierzchnię. Spojrzał w lustro i po raz pierwszy nie poczuł wstydu. Odbicie nie było idealne, ale było prawdziwe. A w głębi duszy to było wszystko, czego potrzebował. Bo doskonałość zniewala, ale prawda wyzwala. Co się dzieje, gdy prawda w końcu znajduje przestrzeń? To nie tylko ulga, to chaos, bo wszystko, co zbudowane na milczeniu, zaczyna się rozpadać. Zdał sobie z tego sprawę w bolesny sposób. Każda relacja wydawała się ujawniać to, czym naprawdę była. Przyjaciele, którzy wydawali się lojalni, oddalili się, zszokowani intensywnością jego słów. Rodzina próbowała ponownie go uciszyć, mówiąc, że to przesada, że nie ma potrzeby aż tak, ale on wiedział, kto nazywa to przesadą, tak naprawdę boi się autentyczności. A im więcej mówili mu, by przestał, tym mocniej czuł, że nie może już cofnąć się. To było jak otwieranie zapory po dziesięcioleciach. Woda nie wraca do środka. Ona płynie, postępuje, porywa wszystko na swojej drodze. Czy zauważyłeś, jak głośna jest wolność? Ona przeszkadza, ona porusza, ona łamie komfortową ciszę innych. I mimo że tak, to jedyny dźwięk, który warto usłyszeć. Jego noce były pełne wspomnień. Wszystko, co połknął, wychodziło na jaw jak fragmenty. Niedowiedzione słowa, powstrzymane łzy, gesty, których nigdy nie mógł zrealizować. Każde wspomnienie było jak na nowo otwarta rana, ale także dowodem na to, że żyje. Były dni, w których wątpił. Czy robił to dobrze? Czy nie lepiej byłoby znów się uciszyć, dopasować, żyć jak wcześniej? Ale wtedy ciało reagowało, kiedy milczał, serce przyspieszało, oddech się zatrzymywał, umysł ciemniał. Kiedy mówił nawet ze strachem, odczuwał spokój. Czy zauważyłeś, jak prawda boli, ale milczenie zabija? To zrozumiał. I powoli jego słowa zaczęły przyciągać innych, którzy również nosili rany. Szukali go w sekrecie, jak ktoś, kto szuka wody na pustyni. Mówili, ja też milczałem przez lata. Mówili, powiedziałeś to, czego nigdy nie miałem odwagi powiedzieć. Mówili, gdy cię słyszę, czuję, że też mogę oddychać. To było dla niego dziwne. Nigdy nie myślał, że może być głosem dla kogoś, ale nagle był. I zrozumiał, że gdy ktoś łamie milczenie, otwiera drogę, aby wielu mogło uczynić to samo. Jego ogień nie był już tylko jego. Był ogniem dzielonym. I to wszystko zmieniło, bo wcześniej złość wydawała się samotna. Teraz stała się ruchem, falą, zbiorowym krzykiem, który zaczynał echem rozbrzmiewać w wielu miejscach. Czy ty to przeżyłeś? Czy zauważyłeś, że twoja ból może być kluczem do uwolnienia innych? Jeśli to ma dla ciebie sens, napisz tak. Zaczął dostrzegać, że w tym, co wydawało się tylko buntem, kryła się misja.
Nie chodziło o zniszczenie. Chodziło o ujawnienie. Nie dotyczyło to tylko jego. Chodziło o wszystkich, którzy nosili niewidzialne łańcuchy. Im więcej mówił, tym bardziej zdawał sobie sprawę, że nie potrzebuje doskonałego przemówienia. Nie potrzebował prób ani oklasków. Potrzebował tylko odwagi, żeby się nie cofnąć, ale odwaga męczy. I on również był zmęczony. Były dni, kiedy chciał zniknąć, zniknąć, wrócić do znanej ciemności. Dni, w których ciężar reakcji wydawał się większy niż płomień, który nosił w sobie. A mimo to coś w nim nie pozwalało mu się poddać. To było tak, jakby istniała większa siła kierująca każdym słowem. Coś, co mówiło: nie zatrzymuj się, bo to nie jest tylko o tobie. I on szedł dalej. Czy kiedykolwiek to poczułeś, jakbyś był prowadzony przez coś, co wykracza poza twoją własną siłę? Ta percepcja zmienia wszystko. Bo kiedy rozumiesz, że nie jesteś sam, znajdujesz energię tam, gdzie myślałeś, że już nic nie ma. Zaczął pisać. Na początku były to tylko luźne notatki, urywki zdań, niespójne myśli, ale wkrótce zeszyty wypełniły się prawdami, których nie mógł dłużej zatrzymywać. A każde napisane słowo wydawało się nosić ten sam ogień, co słowo wypowiedziane. Strony stały się lustrami. Lustrami, które pokazywały mu to, czego świat nigdy nie pozwolił mu zobaczyć. I stopniowo zaczął dostrzegać, że nie musi już tylko krzyczeć. Teraz musiał budować. To był punkt zwrotny. Z ognia, który niszczy, w ogień, który ogrzewa. Z krzyku, który rozdziera, w słowo, które leczy. Ale nie myśl, że to było łatwe. Proces był brutalny. Bo zanim nastąpiła uzdrowienie, ogień spalił to, co wciąż pozostawało z masek. I to bolało. Bolało tracić tożsamości, które utrzymywał przez tak długi czas. Bolało zrezygnować z wizerunku, który go chronił. Bolało pozwolić umrzeć temu, co już nie miało sensu. Ale wiesz, nie ma odrodzenia bez śmierci. On wiedział o tym teraz. I postanowił umrzeć dla wszystkiego, co nie było prawdziwe. To, co rodziło się na jego miejscu, nie było proste. Było surowe, było niedoskonałe, było intensywne, ale było prawdziwe. I ta prawda, choć przerażająca, była tym, czego zawsze pragnął. Zrozumiał w ciszy poranka, że całe jego życie zostało zbudowane na fałszywej scenie. Złość nigdy nie była tylko złością. Było życiem proszącym o przejście. To była jego dusza krzycząca, aby nie została zapomniana. I kiedy w końcu pozwolił sobie czuć, zdał sobie sprawę, że ogień nie przyszedł, by go zniszczyć, ale by go przywrócić. Przywrócić prawo do istnienia bez przepraszania. Przywrócić prawo do mówienia bez mierzenia każdej sylaby. Przywrócić prawo do bycia całością, nawet jeśli to przeszkadza całemu światu. Czy zauważyłeś, jak spędzamy lata, próbując pasować tam, gdzie nigdy nie byliśmy zapraszani? On to zauważył i w tej chwili zrzucił ciężar wszystkich ról, które nigdy do niego nie należały. Samotność nadeszła.
Ale nie była to samotność wynikająca z braku ludzi. Była to samotność narodzin na nowo, przekraczania wewnętrznej pustyni, gdzie prawie nikt nie ma odwagi kroczyć. A mimo to była tam spokojność, bo nic nie jest bardziej duszące niż życie w otoczeniu ludzi i jednoczesne poczucie pustki w sobie. Zaczął mówić inaczej. Nie nosił już masek. Nie starał się już zadowalać. Każde zdanie było kawałkiem duszy przekazywanym bez filtra. Niektórzy go odrzucili, ale ci, którzy zostali, zostali, ponieważ rozpoznawali prawdę. I zawsze tak jest. Gdy pokazujesz się w całości, fałsz znika. Zostają tylko ci, którzy mają odwagę stanąć w obliczu twojej istoty. I to boli, ale także wyzwala. Stopniowo zdał sobie sprawę, że nie musi się już usprawiedliwiać. Życie nie polega na tłumaczeniu, chodzi o to, by być. A za każdym razem, gdy po prostu był, czuł, że ziemia staje się mocniejsza. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że to, co nazywasz słabością, może być w rzeczywistości twoją najgłębszą siłą? To właśnie odkrył, że złość była tylko zapowiedzią odwagi, że skrywana cisza była preludium do niezłomnego głosu, że strach krył drzwi do wolności, a kiedy ta wolność nadeszła, nie było już powrotu. Dni stały się inne, bardziej intensywne, bardziej ryzykowne, bardziej żywe, ponieważ prawdziwe życie nigdy nie będzie bezpieczne, ale zawsze będzie rzeczywiste. Spojrzał wstecz i nie rozpoznał mężczyzny, który milczał. To było jak patrzenie na obcego. Obcego, który nosił jego twarz, ale nie jego duszę. A ta percepcja była trudna, ale niezbędna. Dlaczego nikt nie może iść naprzód, wiecznie patrząc w tył? Przyszłość otworzyła się przed nim jak nieznana droga. Nie było map, nie było gwarancji. Był tylko wewnętrzny ogień mówiący: idziemy dalej. I on poszedł dalej. Czy ty również czujesz to wezwanie? Ten impuls, aby przestać ukrywać to, co płonie w tobie? Ten krzyk uwięziony, który prosi o uwolnienie? Jeśli tak, skomentuj. Musiałem to usłyszeć. Bo być może jesteś dokładnie w tym miejscu, w którym on był. Na granicy między duszeniem a uwolnieniem. Między powtarzaniem tej samej roli a narodzinami dla czegoś większego. A jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie dzisiaj, to nie jest przypadek. To lustro, to znak, to ogień rozpalający ogień. To, co odkrył, jest proste, ale przemieniające. Nikt nie może żyć za ciebie. Nikt nie może mówić w twoim imieniu. Nikt nie może nosić wiecznie ciężaru, który tylko ty wiesz, jak bardzo boli. Albo się uwolnisz, albo będziesz żył jako więzień niewidocznej celi, którą sam trzymasz zamkniętą. On zdecydował się złamać kraty, a pytanie, które teraz się rozlega, to kiedy przyjdzie twoja kolej? Jeśli to poruszyło cię, następne wideo poruszy jeszcze bardziej. Kliknij tutaj i kontynuuj ze mną. Ta rozmowa się tutaj nie kończy.